Połączenie Politechniki i przedsiębiorstwa Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Krakowie to nie tylko ten tramwaj z reklamą, ale przede wszystkim pracownicy. Dlatego, że kiedyś, od samego początku, kuźnią kadr, jak to kiedyś mówiono, była Politechnika. Do dnia dzisiejszego wielu absolwentów Politechniki pracuje na co dzień, przewożąc nas albo obsługując tramwaje, autobusy, czy zajmując się infrastrukturą. I życzyłbym sobie, żeby ta Politechnika w dalszym ciągu była tą przewodnią siłą, jeśli mogę tak powiedzieć, właśnie w rozwoju naszej komunikacji. Drodzy Państwo, ja jednak, tak jak dzisiaj była zapowiedź, parę słów o historii, ale tej początkowej, tej na samym początku występującej komunikacji, która pojawiła się w Krakowie w końcu XIX wieku i trwa do dzisiaj. Miejmy nadzieję, że w dalszym ciągu, zresztą chyba sobie dzisiaj nikt dużego miasta nie wyobraża bez komunikacji miejskiej, ale powiedzmy sobie szczerze, także ten transport publiczny, bo musimy go powiedzieć wprost, to jest ten właśnie regularny przewóz osób na określonych trasach, dlatego że oczywiście możemy mówić o komunikacji w postaci taksówek, możemy mówić o fiakrach, jak to dawniej było, ale ten właśnie pojawił się w tym czasie, czyli na końcu XIX wieku. Kiedy dokładnie? Trudno powiedzieć jednoznacznie. Dziś obchodzimy 150-lecie komunikacji, ale jest to, trzeba sobie powiedzieć wprost, data umowna, dlatego że przyjęta została jeszcze w końcu lat 30., czy dokładnie w 20. jeszcze, które przyjęto wtedy na obchody właśnie 1875 roku. Natomiast wcześniej już znajdziemy informacje o rozmowach w czasie obrad Rady Miasta na temat komunikacji publicznej i słabego kursowania tramwajów, przepraszam, omnibusów, jakie wtedy kursowały. Niemniej, jeśli poszperamy trochę w gazetach, co ciekawe, nie krakowskich, a w warszawskiej gazecie, znajdziemy, że w 1865 roku już kursowały omnibusy konne na określonej trasie. Natomiast my dzisiaj skupimy się tylko na tym króciutkim fragmencie pierwszych lat funkcjonowania komunikacji pod wodzą, że tak powiem, tego omnibusu i tramwaju. Oczywiście to, co dzisiaj znamy, jest tylko repliką, która kiedyś można było spotkać na ulicach Krakowa, odbudowana zupełnie inaczej wyglądała w rzeczywistości. Natomiast my się możemy powiedzieć o tramwaju konnym i tym pozwolicie Państwo parę słów. Dlaczego? Dlatego, że pojawiły się różnego rodzaju problemy. Otóż komunikacja to był pomysł na budowę, był wynikiem potrzeb mieszkańców związanych z budową kolei i powstaniem dość sporego ruchu miejskiego. My sobie dzisiaj Kraków oglądamy taki i postrzegamy go jako potężne, duże miasto, które potrzebuje właśnie owej komunikacji, spory ruch samochodowy. Natomiast kiedyś, czy kiedy powstała ta komunikacja, Kraków tak naprawdę ograniczał się do murów średniowiecznego miasta. Co więcej, to nie wszystko, dlatego że Kraków leżał na rubieżach tak naprawdę granic państwa, no wtedy Austro-Węgier, dlatego że od rynku krakowskiego do granicy z Rosją było zaledwie 18 kilometrów. To niestety wynikało, ten położenie geopolityczne powodowało też równocześnie problemy oczywiście z pozyskaniem finansowania. Otóż nikt nie chciał tak naprawdę na granicy miasta, które nie wiadomo kiedy tak naprawdę może być zaatakowane, w jakiś sposób może by funkcjonować właśnie i zarabiać komunikacja. Niemniej w 1882 roku po sporych problemach, po rozmowach i dyskusjach w końcu udzielono koncesji na prowadzenie tramwaju konnego bankowi belgijskiemu. To było związane między innymi z brakiem finansowania. Dziś mało o tym mówimy, mało pamiętamy, tym bardziej, ale wtedy samorząd krakowski dopiero się tworzył. Pamiętajmy, że niestety po wiośnie ludów Kraków został miastem wojskowym, gdzie wszystkie pieniądze wypływały do Wiednia. Dopiero w latach 60. XIX wieku Kraków zaczyna przywracać swoje dawne działania jako samorząd. No i tym samym o tramwaju niestety jako miasto myśleć nie możemy, zostaje to oddane w ręce obce. Natomiast ten wątek będzie się przejawiał przez wiele, wiele lat i będą związane z tym różnego rodzaju problemy, które po dzień dzisiejszy funkcjonują na granicy firmy prywatnej i komunalnej. Już wtedy zwracano uwagę na brak słupków, odpowiedniej obsługi, brak odśnieżania, czy wtedy zraszania ulic jeszcze w lecie. Proszę pamiętać, że wtedy nie było bruków, większość to było tylko bity kamień, w związku z tym kurz spory pojawiał się. Ja jeszcze, o tu jest jeszcze na planie starego, takiej troszkę starszej mapki pokazane, jak to kiedyś wyglądała ta komunikacja w 901 roku. Rok to jest jeszcze, to jest rok uruchomienia tramwaju elektrycznego, wcześniej tramwaju konnego po tej samej trasie. Oczywiście powstaje zajezdnia tramwajowa na ulicy Wawrzyńca na terenie odkupionym od kanoników laterańskich. Druga część powstaje kilkanaście lat później. Pojawiają się z tym oczywiście także i problemy z powstaniem tramwaju, dlatego że tramwaj to nie tylko sam pojazd i samo funkcjonowanie, ale także infrastruktura. Pojawiają się problemy w postaci tego, którędy tramwaj poprowadzić. To jest Między innymi propozycja wyburzenia lub poszerzenia, czy też przebudowy Bramy Floriańskiej. Zastanawiamy się, czy tramwaj ma być normalny, czy wąskotorowy, jakiej jakości i rodzaju szyny zastosowane. I jaka jest przewaga tramwaju wąskiego nad szerokim, a choćby to, że ilość podkładów jest, podkłady są krótsze, dzięki temu można mniej ich użyć. No ale pojawiają się też i problemy później wytrzymałościowe. Choćby to, że nagminnym przypadkiem tamtych tramwajów konnych było pękanie osi. W 1901 roku po takim sporym szantażu zastosowanym przez miasto zostaje <clears throat> przepraszam, tramwaj zelektryfikowany i pojawia się 16 marca na ulicach Krakowa. To są zdjęcia między innymi z odbioru technicznego, to pod Bramą Floriańską, o którą właśnie toczono bój. I oczywiście znów pojawia się problem. Miasta nie stać na wykupienie koncesji, przejmuje udziały firma zagraniczna, niemiecka, co staje się bardzo dużym problemem dla wielu mieszkańców. Dlaczego? Dlatego, że budzi się w nas wtedy, w tamtym czasie bardzo mocny patriotyzm lokalny. Zastanawiamy się, dlaczego nie budowane są tramwaje w lokalnych fabrykach, dlaczego nie zatrudnieni są przy budowie choćby tej wspomnianej zajezdni pracownicy z Krakowa, czy nawet do budowy torowiska są sprowadzeni z Węgier, a dlaczego nie z Krakowa. Chodziło o brak odpływu pieniędzy, a pozostawienie ich na miejscu. Stąd też, to jest taka ciekawostka, bo aż do 1949 roku wszystkie tramwaje elektryczne dla Krakowa budowane były w Sanockiej Fabryce Wagonów. Oczywiście ona zmieniała nazwę od początku Lipińskiego aż po Zieleniewskiego z prostej przyczyny. Zieleniewski miał siedzibę w Krakowie i tutaj płacił podatki, no więc łatwiej było budować w Sanoku niż choćby w bliższej Ostrawie. No ale cóż, no, zwracano na to uwagę, więc między innymi właśnie to był tak dość ważny element funkcjonowania. Zajezdnia w 1901 roku zostaje rozbudowana do funkcjonującej po dzień dzisiejszy, dzisiaj jako muzeum, zajezdni tramwajowej, tramwaju wąskiego. No i oczywiście pojawiają się problemy w tym momencie także związane z tą własnością. Otóż największym problemem było wysyłanie pieniędzy do Niemiec, dokładnie do Norymbergi, gdzie właściciel firmy miał swoją siedzibę. Oczywiście z problemami borykało się miasto w postaci taboru, jaki tabor jest wysyłany, dlaczego nie zbyt duży, dlaczego brakuje silników do wagonów, czy dlaczego nie dopinane są tramwaje doczepne Politycy kierowali oczywiście, w jaki sposób ma być budowany, którędy ma przebiegać trasa, czy choćby nawet i umundurowanie. Nie miano na to wpływu. W 905 roku powstaje pierwszy projekt budowy Wielkiego Krakowa, w 907 zostaje on przyjęty i zostaje wprowadzona nowa zasada dla tramwajów. Tramwaj ma być głównym środkiem lokomocji poruszania się po Krakowie i tym samym musi stać się firma w rękach gminy, co oczywiście zostaje doprowadzone dużym kosztem, a proces odkupienia od obcego kapitału wszystkich akcji trwa aż do 1928 roku. Natomiast miasto, żeby nie płacić, nie oddawać części swojego dochodu pozyskanego z tramwajów, prowadzi jak gdyby podwójną buchalterię. Otóż tramwaj wąskotorowy zostaje wybudowany, przepraszam, utrzymywany przez Krakowską Spółkę Tramwajową, która jest właśnie w 95 tylko procentach udziałem gminy, natomiast 100% gminy jest gazownia, która prowadzi rozliczanie tramwaju elektrycznego normalnotorowego. Ten normalnotorowy tramwaj zostaje uruchomiony w styczniu 1913 roku i dla niego, tak jak powiedziałem, poprzez tą budowę Wielkiego Krakowa nadaje mu się nową rolę. To on jest tym środkiem, który pozwala na budowę miasta, wskazuje kierunki oczywiście poprzez odpowiednie plany, ale kierunki, gdzie ma być budowane Kraków, w jaki sposób ma być rozwijany. No i pojawiają się tramwaje znowu oczywiście kupione w Sanockiej Fabryce Wagonów, choć na wzór wiedeński, jak wtedy zaznaczano, bo rzeczywiście identyczne wagony funkcjonowały także i w Wiedniu. Ten proces rozbudowy tramwaju, tu mamy na zdjęciu funkcjonujące tramwaje wąsko- i normalnotorowe. Ten proces rozbudowy tramwaju oczywiście zostaje zakłócony przez problemy finansowe choćby miasta i takim poważnym problemem jest rok 1918, kiedy odzyskujemy jako państwo niepodległość. Niestety samorządy pozostają same sobie bez możliwości finansowania. Wtedy podejmowana jest decyzja o budowie tramwajów we własnej siedzibie tramwajów i w związku z tym w krakowskich warsztatach na ulicy Wawrzyńca powstaje 10, najpierw 10, później drugie 10 wagonów doczepnych. Ostatecznie także i powstają tramwaje normalnotorowe, silnikowe, które wzbogacają tabor krakowski w ilości 25 sztuk. Powstają także i autobusy.
W 1925 roku zostaje powołany na stanowisko dyrektor Polaczek Kornecki, który ma właśnie za sprawę uporządkować sprawy majątkowe tramwaju, o których tu wspomniałem, a także i spróbować rozbudować krakowski tramwaj. Jednym z rozwiązań jest budowa autobusów, czy też ich zakup. Stąd też w Stanach Zjednoczonych zostają zakupione pojazdy podwozia. Ze względów celnych są one tylko to są podwozia. W Krakowie w pierwszej fabryce autokaroserii wybudowane zostają nadwozia i zostają wprowadzone na ulice miasta pierwsze autobusy, najpierw w 23 roku jako na próbę, a od 27 kursują już cały czas autobusy nieprzerwanie. Tu jeszcze na zdjęciach budowane w Krakowie tramwaje, właśnie normalnotorowe, przyczepne i silnikowe, które funkcjonowały w naszym mieście. Coś tu się przeskoczyło już. O, pierwszy autobus rok 23. W roku 27 pojawiają się autobusy Chevrolet, a następnie Durant i Federal, które kursują po mieście. Na ulicy Gazowej zostaje wybudowana zajezdnia dla autobusów. I ten element zostaje dość mocno podkreślony przez ówczesnego wspomnianego dyrektora. Autobus jest tylko środkiem zastępczym za tramwaj do czasu budowy tramwaju po trasie na autobusu, po której on kursuje. Dzisiaj po ponad 100 latach, trzeba powiedzieć wprost, Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne to tabor, myślę, że iście nowoczesny, zarówno tramwajowy, jak i autobusowy, możemy na co dzień zobaczyć. Choć oczywiście jeszcze możemy narzekać na stare 105 czy jeszcze pojawiające się starsze autobusy, natomiast z całą pewnością cały czas rozwijamy się dzięki między innymi, i taką mam nadzieję, w dalszym ciągu dzięki właśnie współpracy z Politechniką, bowiem te kadry, o których wspomniałem na początku, to właśnie między innymi absolwenci Politechniki. Natomiast dzisiaj tutaj pan prowadzący Krystian wspomniał między innymi o imprezach. Ja też zapraszam na taką małą imprezę. Będzie ona 3 czerwca w roku 1922 został wybudowany właśnie w warsztatach krakowskich przez krakowskich inżynierów tramwaj normalnotorowy. Przetrwał do naszych czasów. Dzisiaj po wielu latach został odbudowany z dużą pieczołowitością i mam nadzieję, że niebawem zobaczymy go na ulicach w ruchu, a ja już Państwa dzisiaj zapraszam na małą przejażdżkę tym wagonem. Dziękuję bardzo.